Siemanko, z tej strony Gabio95, witam was w Painkillerze Overdose. Jest to nasz odcinek 16, poziom 5 trzeciego rozdziału, powietrzna walka. Mamy poziom ukończyć w 15 minut, co w moim wykonaniu jest niewykonalne, bo lubię sobie poskakać, czasem coś sprawdzić, coś odnaleźć, więc mimo że ten etap pewnie idzie zrobić w 15, może nawet w 10, jak ktoś jest ogarnięty, tak, mi to raczej nie przejdzie. Bierzemy się do pracy.
Okay, so somehow I'm supposed to go to that airship over there without my wings. Sure, and I'm gonna eat flowers and fart perfume.
Belial w chuj narzeka. Mamy się dostać na statek powietrzny, nie posiadając skrzydeł. A potem się jeszcze dodatkowo zaśmiał, że jasne, może jeszcze zacznie jeść kwiatki i pierdzieć perfumami. O dziwo, tak to nie działa. Choć byłoby to dość ciekawe rozwiązanie, nie powiem. Na wstępie nie podoba już mi się ten etap.
Kiss my shiny happy demon butt.
Chyba gdzie on był? Już mam 21 hapsa, kurwa. Pomimo tego, że prawie non-stop skaczę, to obywam... No nie, czemu? Jebana dusza mnie scelowała. A już wskrzeszenie poszło się jebać. No jasne, oni jeszcze latać muszą umieć, no czemu by nie? O chuj. Nie powiem, Painkiller mógłby być zabawny, gdybyśmy lecieli tym samolotem.
Tu już jeden nawet jest odpalony, może dla nas. No jasne, prosto w czoło pływa tą rakietą.
Kiss my half-angel ass.
Chuj, wiem czym obrywałem. Znowu. Znaczy dobra, teraz prawdopodobnie pociskiem, no.
Yummy.
Znaczy z wystrzału.
I love the taste of evil souls in the morning.
No przecież zebrał ten kutafsiarz. O chuj.
Tastes like chicken.
Pływa ledwo, bo ledwo, ale nie wiem, na ile to ma sens, bo mam 16 hapsa. Czasami aż mam myśl, pójść z tą grą, to tylko gra tak naprawdę, byle przejść, więc mogę sobie wpisać kody, wyleczyć hapsy albo wpisać nieśmiertelność, byle mieć z tego frajdę. A później tak kontynuuję, kurwa, jak głupi debil. Skakanie tym pół aniołkiem, pół demonem, który ginie od zwykłych pocisków. Szkoda ryja szczępić, no. Gdzie jest pistolet? Tu.
Najważniejsze to mieć pomysł, nie? Więc zrobimy tak. Ja se teraz tam hopnę. Spierdolę. I rozpierdolę. Co prawda nie zbiorę w ten sposób hapsów, ale może przeżyję chociaż. No niesamowite, nie dość, że przeżyłem, to mam o 4 hapsy więcej niż jak tu wszedłem. No ja pierdolę, jaki luksus. No, zjebany etap, bardzo zjebany etap, nie podoba mi się. Ja jebie. Się dzieje. Serio, wystarczy, że sobie stupną.
Done, done, done. Another one bites the dust.
Kurwo ty. Mam coraz mniej pomysłów i coraz mniej też możliwości. Ty, nice. Przeżyłem. Nawet hapsy mi dali. Kurwa, jaki luksus. No mam przejebane, widzę. Jeden zły...
Dobra, ta broń sobie nie poradzi. Chyba spróbuję jeszcze raz, wiem, gdzie będą przeciwnicy przynajmniej. No tak, zapomniałem, kurwa. To może nie był najlepszy pomysł tak zapisać, no ale chuj.
Kiss my half-angel ass.
Dobra, no, na razie wyszło jakoś dość zgrabnie. Fajnie, że masz rękę, zajebiście. Co mi po tym? Chyba co za chuje. Cały czas na takim pograniczu hapsa lecę. Lecimy samolotem? Chyba lecimy samolotem. Niedobrze. Co mam strzelać? Czy mam nie strzelać w ogóle?
Never again, never again, never again.
Pojebane.
One eternity later.
Kurwa mać!
Much, much, much later.
Never again, never again, never again. Kiss my half-angel ass.
W jakiś sposób to jest. Chyba mi się uda przeżyć.
Kiss my shiny half-demon butt.
Co mnie trafiło? A na dole pewnie jakiś... Nie. Chuj wie.
Kiss my shiny half-demon butt.
Jednak był jakiś na dole. O chuj.
Ej! Udało mi się. Pływa taka taktyka, że ja pierdolę, choćby wcale taka z dupy pływa mać. Ale się udało. Na lewo, bo na lewo. Musiałem pływa wykombinować. I to sporo się nawet nakombinować. Nie wiedziałem, że te drabiny są najpierw. Potem jak już je znalazłem, no to jeszcze zginąłem na tych drabinach kilka razy. Między innymi raz jak znalazłem tam zbroję, bo utknąłem. I chcąc zabić przeciwników, strzeliłem po prostu sam w siebie, powiedzmy. Ale z czasem zaczęło iść coraz lepiej i lepiej. Aż w końcu przeżyłem, mam jakąś zbroję, jakieś życie, kuźwa. Nie podoba mi się, no ale dobra.
Next! Juicy.
A myślałem, że wyekwipowałem sobie shotguna, dlatego ją chciałem zamrozić. Się okazało, że to nie był shotgun. To chuj z moimi hapsami już. Jaki ten etap jest żmudny i męczący. Oj chuj, jeden hapsa. Trzy. Czekaj, cztery będzie. Cztery hapsy mam. Chyba nie przejdzie. Ale spróbuję na co.
Okej. Poszło zgrabnie.
Yummy.
Uff.
Love the taste of evil souls in the morning.
Tak było blisko, żebym znowu to zjebał, nie? A z drugiej strony przydałyby się apsy. Tu się ziomek buja.
Kiss my half-angel ass.
Muszę zdobyć szybko jakąś duszę. O, co jest? Działać. Udało mi się. Bardzo mocno na styk, ale się udało. Uff. Dobra, więc jeden etap jest. Drugi jest to samo. Już nie mam czym walczyć, naprawdę. Żeby mi poszło jakoś bezpiecznie. Czekaj, co? Jakbym wiedział, że taka chujnia, to bym spróbował przetrzymać. Kurwo, ty.
Wait a minute.
Tastes like chicken.
Man, I'm good.
No kurwa, wreszcie mi się udało. Ja pierdolę, co za zjebany kurwa pierdolony poziom.
Evil souls in the morning.
Prawie by mi się udało nawet misję zrobić. Nie zdajecie sobie sprawy, jaki ten poziom mnie wkurwiał już. Ta sama końcówka, no było widać, że to jest dosłownie ostatni etap tego poziomu i nie mogłem się przebić w żaden pieprzony sposób. Więc pomyślałem, czytam sobie wcześniejszy zapis, pokonam wszystkich bez zbierania demona, dzięki czemu będę mógł sobie demona zostawić na ten ostatni etap i po prostu wszystkich rozjebać. Banalnie, prosto, plan idealny. Ale wskoczyłem w jebane hapsy. Więc przemieniłem się w demona, ale tak już na końcówce etapu, więc ich dojebałem, przeszedłem przez zapis i poszedłem dalej. Tylko że demona starczyło mi na mniej więcej wejście tego bossa, pierdolnięcie go raz, żeby zginął i koniec. I trzeba było się jebać i tak, i tak z tymi babami, z tym jebanym helikopterem, które swoją drogą są bardzo przejebane. Ciężko jest czegoś zabić tak naprawdę, z shotguna, z karabinku czy coś, jakkolwiek je powstrzymać. Jak one już wpadną w bieg, to one już biegną i najprawdopodobniej za każdym razem kurwa trafią. Skręcić umią, zajebać umią, świetnie sobie radziły i co chwilę właśnie przez nich kurwa ginąłem. Ale udało się, jest zajebiście, koniec etapu, nawet nie będę planował. I tak, i tak bym nie planował, ale no nie byłoby opcji, żebym robił w ogóle misję. Widzimy się w kolejnym odcinku na samym końcu gry. Tutaj dziękuję wam za oglądanie, miłego dzionka, miłego wieczoru, no i na razie, hej!